Ten samochód nie mógł się sprzedać, mimo że był bezwypadkowy, miał niski przebieg i dobrze wyglądał. Dopiero po przecenie o trzy tysiące euro zniknął w jeden dzień, a kupujący mógł zarobić na nim kilkanaście tysięcy złotych. Dlaczego tak się stało i czy naprawdę było warto? Cupra Formentor V Z z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. dwa zero T S I, trzysta dziesięć koni, napęd cztery na cztery. Przebieg sześćdziesiąt sześć tysięcy. Idealnie jak na wiek i silnik. Stan techniczny, bezwypadkowe, mechanicznie bez zarzutu. Ale coś musiało odstraszać. Oto moja teoria. Nieoryginalne felgi. Bardzo ładne, ale niefabryczne. W środku dziura po papierosie na tylnej kanapie. W opisie był tuning i dystanse z tyłu. Nie wyglądało to na auto od fana marki. Bardziej po kimś, kto bardzo lubił się wyróżniać i to mogło zniechęcać wielu kupujących. Samochód trafił na aukcję i nie mógł się sprzedać przez dłuższy czas. Dopiero po przecenie o trzy tysiące euro zniknął dosłownie w jeden dzień. Miałem już kilka takich Formentorów i wiem, że jest na nie niezły popyt. Realnie można go było sprzedać za około sto dwadzieścia pięć do stu trzydziestu tysięcy złotych, a ten po przecenie wychodził na gotowo sto dziewięć tysięcy sześćset i miał potencjał na kilkanaście tysięcy złotych marży po drobnych poprawkach. Dlatego warto obserwować niektóre oferty i nie skreślać ich od razu, nawet jeśli początkowo cena wydaje się zbyt wysoka. A ty? Czy kupiłbyś taką Cuprę z naklejkami i tuningiem, czy szukałbyś auta raczej od grzecznego kierowcy? Daj znać w komentarzu.